No cześć, cześć moi drodzy, <laughs> dzisiaj znowu z wami Wiktor. Dzisiaj jest niedziela, no i postanowiłem nagrać jeszcze jeden filmik, dlatego że mam ostatni dzień wolny i zdecydowałem, obudziłem się rano i zdecydowałem, dlaczego mi nie pójść tutaj niedaleko ode mnie, gdzieś 4 km w lasach znajduje się taki pomnik rozstrzelanym Polakom. Nie wiem, już nie pamiętam, ile ich tam było. Jak pamiętam, przeczytałem na stronie internetowej, że 200 osób, coś takiego, nie wiem dokładnie, nie pamiętam dokładnie, ale kiedy tam pójdę i po prostu przeczytam, no i pokażę wam to wszystko, jak to wygląda, jak ten pomnik wygląda. Tutaj właśnie na tylnym planie widzicie taki most wielki. Tutaj znajduje się S5, autostrada, tam trochę dalej, a tutaj łączy się autostrada S5 z Lesznem, miasto Leszno. No i tutaj niedaleko ja już mieszkam, a tu znajduje się taki, zobaczcie, niewielki las i tam ta droga prowadzi nas do tego pomnika. No i dzisiaj jest zimno, dużo, dużo, tak bardzo zimno, minus 10 było rano, teraz już minus 8. No i postanowiłem trochę pospacerować przed śniadaniem, bo rano nic nie jem, a już po południu, o 12 na pewno będę już coś pojem. A do tego chciałem po prostu pospacerować, oddychać świeżym powietrzem, pogrzeć się trochę na słońcu. No i zdecydowałem pójść do tego pomnika, tak mówiąc, ubić dwóch zajców <laughs> i pospacerować, i nagrać filmik, i popatrzeć coś ciekawego, co to za pomnik, bo bardzo ciekawe mnie takie rzeczy, historycznie, tak mówiąc. Jest po prostu najpiękniejsza pogoda, słuchajcie, na niebie ani chmarki, powietrze jest czyste, można tak prosto iść sobie i oddychać, żadnej osoby, żadnego człowieka, nikogo nie ma, <laughs> można sobie spacerować i nikt ci nie przeszkadza. Można iść po prostu, nagrywać coś, mówić, nawet krzyczeć i nikt ci nie przeszkadza i po prostu swoboda!
Ho, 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 ho! Super. Bardzo uwielbiam takie rzeczy, kiedy nie ma ludzi, kiedy jest swobodnie, cicho, cichutko i spokojniutko, tak. <laughs> No i idziemy, idziemy. 4 kilometry, idziemy. Ja już gotowy tam pójść i coś ciekawego nagrać. Startujemy. Tak dziwnie, słuchajcie, idę, idę sobie po lasu wzdłuż kolejowej drogi i tutaj znajduje się taki budynek, w którym ludzie mieszkają. Stoją tam dwa samochody i tak dziwnie to jest, bo do Leszna tutaj na pewno kilometr, jeżeli nie więcej. I tutaj po prostu znajduje się budynek, w którym mieszkają ludzie. Tak to dziwnie. Boże, jaka piękność. Nie możecie sobie nawet wyobrazić tego. Jaka jest piękność rano w lesie przy mrózie, kiedy na dworze minus 10, cicho, spokojnie, leży śnieg i słońce świeci. To po prostu bajka jakaś. I sosny, sosny i brzozy. Белая береза под моим окном. Jesenin kiedyś napisał. Белая береза под моим окном. Coś tam dalej nie pamiętam.
Нарядилась каким-то серебром, что-то tam, coś takiego. Zobaczcie, jaka jest bajka. Wow. Super. Polski las, już kochałem się w niego. Słuchajcie, czuję się jak <laughs> białoruski partyzan, który zimą w 1943 roku gdzieś chodzi i chowam się od hitlerowców. Ja po prostu nie mogę sobie wyobrazić w tamtych czasach, jak im było źle, jak im było trudno wyżyć po prostu w lesie. A to było Białoruś, tam w ogóle było nie minus 10, a minus 30 w tamtych czasach. I jak można było tam wyżyć, ja po prostu nie rozumiem, co oni tam jadli, co oni pili, jak oni w ogóle tam wyżywali i jeszcze trzeba było walczyć z hitlerowcami. To po prostu masakra. Piękność. Super. No i właśnie dotarłem do miejsca docelowego, do tego pomnika. I tu on jest. Tutaj nawet jest taka ścieżka. Aha. Tamten. A tu co jest? Nie wiadomo. Też jakiś grob. Ze śniega nie widać. Nic nie widać. Co tam jest? Pójdziemy tam. Widać, że ten las nie jest tamten z tamtych czasów, bo jest taki młodszy niż tamten, który był, ale zdarzenia, które tutaj zdarzyły się, byli naprawdę, naprawdę istnieli.
No to właśnie ten pomnik. Ziemia uświęcona krwią 339 obywateli różnych narodowości bestialsko zamordowanych na tym miejscu przez hitlerowskich oprawców w latach 1933-1945. Cześć ich pamięci. Czyli 2 lata. 2 lata tu byli jakieś zdarzenia. Na pewno rozstrzelali. Tutaj było rozstrzelano nie jeden raz i może zakopano ich tu po prostu. Nie wiem, co tu było, ale coś było. Raz w tym miejscu postawili pomnik. 339. Na pewno znalazli tutaj może groby ich, może po prostu rozkopali i oni tu byli, po prostu leżeli gdzieś pod ziemią. W tym miejscu to takie miejsce znakowe. Kurde, czasami jak pomyślisz o tym i po prostu łzy zaczynają cieknąć od tego, co było kiedyś. A, teraz zrozumiałem. Tutaj stoi pomnik, a tam to na pewno byli mogiły, groby i tu też dalej. Tak, naprawdę to tak. Tu jeszcze jeden grob. Na pewno tu oni byli pochowani. Pochowane. Albo pochowani. Tam jeden grob i tu drugi. A tam po prostu po środku stoi pomnik. Teraz rozumiem. Kurde, nie mogę nawet wyobrazić sobie, jak ludzie, co było na przykład tam za Krakowem, w Oświęcimiu. Tam na pewno ludzie mówią, że bardzo taka atmosfera, energetyka zła i tam dużo było zamordowanych ludzi. Jeżeli tu stoisz i już łzy po prostu ciekną, a co mówić o Oświęcimiu? To w ogóle na pewno ciężko.
Wieczna pamięć tym ludziom. Teraz rozumiem, raczej po prostu tutaj oni byli znajdowani, a hitlerowcy po prostu tu przywozili ludzi i tu ich rozstrzelano było, a może gdzieś było rozstrzelano, a po prostu tutaj przywozili już zmarłych i zakopywali. Raczej tak. Bo jak jeszcze można wytłumaczyć to, że 339 osób tutaj było znaleziono? Na pewno tak było, że oni gdzieś ich mordowali i tu przywozili i po prostu zakopywali. Ja po prostu <clears throat> nie mogę to wyobrazić sobie, ukłaść w głowie, jak ludzie w ogóle, jak Niemcy dali światu tyle ludzi takich znamienitych, tak? Wynalazców, uczonych różnych, śpiewaczy, nie wiem, tam różnych, różnych, różnych ludzi takich znamienitych. I jak w ogóle to możliwe, że w tamtych czasach, że tak w ogóle można było traktować ludzi, po prostu ich mordować. I ja po prostu nie rozumiem, skąd wziąłeś to zwierstwo, to takie traktowanie ludzi, skąd? Ja po prostu nie rozumiem tego. Wspomniałem dzieciństwo.